Cześć, witam Was serdecznie. W dzisiejszym odcinku będzie nieco inaczej. Za chwilę przeniesiemy się na pomiar. Będziemy wykonywać zabudowy rur, rury gazowej i rury od centralnego ogrzewania. Jest to miejsce wykonywania, miejsce pomiaru oraz wykonywania tego projektu. To moje mieszkanie, które znacie z remontów. Oczywiście to mieszkanie już zostało wyremontowane, natomiast są elementy, które wymagają jeszcze wykończenia. A są to elementy metalowe, a więc korzystając z okazji i z mojego zaplecza na stalowym warsztacie postanowiłem je wykonać i nagrać. Za chwilę się przenosimy na pomiar, natomiast chciałem jeszcze zapowiedzieć, że w dzisiejszym odcinku będziemy korzystać z nożyc akumulatorowych firmy Bosch, dokładnie Bosch Professional G S C osiemnaście V pauza szesnaście oraz z rozdzieraka. I z uwagi na to, że elementy, które będę wykonywał, będą z blachy, te dwa narzędzia praktycznie cały czas będą mi pomocne i skorzystam z tego, zrobimy recenzję dokładnie nożyc akumulatorowych. Sporo pytacie o te nożyce, a ja już trochę nimi popracowałem. Znacie zresztą recenzję na stalowym warsztacie, wiecie, że te recenzje nie odbywają się na zasadzie wyciągnięcia z pudełka, tylko jednak pracujemy tym sprzętem i w kilku projektach już widzieliście tą maszynę w akcji i chyba zrobię przebitki w filmie, aby Wam przypomnieć projekty, kiedy korzystaliśmy z tych nożyc. Dobra, ja już nie przedłużam, przenosimy się na mieszkanie. Ok, jesteśmy już na miejscu, jesteśmy już na mieszkaniu, znacie to mieszkanie, było kilka, może nawet kilkanaście odcinków z remontu tutaj. No wiem, zmieniło się trochę, jest remont już przeprowadzony, praktycznie zostało tylko umeblować to mieszkanie i można tutaj przychodzić mieszkać, ale jeszcze są pewne drobiazgi, które muszę tutaj, którymi muszę się tutaj zająć. Rurka po prawej stronie, no jak widzicie, dość mocno szpeci. Jest to rur-, rurka centralnego ogrzewania, ona będzie zabudowana, podobnie z rurką z lewej strony, ale tu już musimy spełnić pewne warunki, ponieważ jest to rurka gazowa, więc ona ze względów przepisu, ale przede wszystkim bezpieczeństwa, nie możemy tej rurki zabudować szczelnie, a więc pomimo tego, że będzie wykonana zabudowa z blachy, to w blasze, w samym tym panelu będzie wykonany otwór, będzie wykonany jakiś ażur i będzie to wypełnione siatką plecioną, a więc ewentualne nieszczelności tego gazu.
Szczególnie tutaj w okolicy, w bliskiej okolicy zaworu mogą takie nieszczelności wystąpić i dzięki temu, że ta zabudowa nie będzie szczelna, będziemy mogli wyłapać gaz. Po to jest celowo nasączony wonią, zapachem, aby właśnie te nieszczelności były przez nas dostrzegane, obserwowane. Dobra, ja już nie przedłużam. Bierzemy się za pomiar tych dwóch paneli i wracamy za chwilę na warsztat, realizujemy ten projekt, a w czasie trwania tego projektu zapraszam Was również na recenzję produktu. Jak wspomniałem na początku filmu, realizacja tego projektu połączona będzie z recenzją. Prezentowanym urządzeniem są akumulatorowe nożyce do blachy Bosch G S C osiemnaście V Pauza szesnaście Professional. Przytoczę Wam kilka parametrów technicznych, a zacznę od tych, na które dostaję najwięcej pytań. Urządzenie według danych technicznych tnie blachę stalową o grubości do jeden przecinek sześć milimetra w zależności od rodzaju stali. Ja osobiście urządzenie testowałem na grubości jeden przecinek pięć milimetra, a sama czynność cięcia przebiegała bez najmniejszych problemów. W przypadku blachy aluminiowej górna granica grubości to dwa milimetry. Napięcie akumulatora to osiemnaście woltów, a waga urządzenia bez akumulatora to półtora kilograma. Prędkość skokowa bez obciążenia trzy tysiące czterysta na minutę. O tym, jak mobilne jest urządzenie, wspominać chyba nie muszę. W końcu jest to urządzenie akumulatorowe. Wydajność narzędzia porównywalna do narzędzia sieciowego o mocy siedemset watów.
Elementem tnącym jest płytka, którą można w łatwy sposób wymienić, ale zanim nastąpi potrzeba wymiany, mamy możliwość pracy korzystając z czterech krawędzi płytki. Po stępieniu krawędzi tnącej płytkę przekręcamy o dziewięćdziesiąt stopni i mamy znów ostre i gotowe do pracy urządzenie. Budowa nożyc kompaktowa, zapewniająca pewny chwyt i wygodną pracę. Praca tym urządzeniem wymaga jednak pewnej wprawy, ale już po kilku minutach efekty tej pracy są na poziomie akceptowalnym. Głównie chodzi mi tu o prostoliniowość cięcia. Jeżeli chodzi o rozcinanie pełnowymiarowego arkusza blachy, na przykład w połowie szerokości, to na przykład przy grubości półtora milimetra jest to już wyzwanie. I wcale nie chodzi tu o wydajność urządzenia, lecz o wagę samego odpadu. W jedną osobę jest to trudne do wykonania, ale jak widać na filmie możliwe. Urządzenie nie ogranicza nas tylko do cięć prostych, z łukami też radzi sobie dobrze, ale to również ważną rolę odgrywa nasze doświadczenie. Bardzo istotne jest to, w jaki sposób prowadzimy stopę względem przecinanej blachy. W ramach podsumowania, nożyce G S C osiemnaście V pauza szesnaście Professional to urządzenie bardzo pomocne na stalowym warsztacie. Co prawda nie używane często, bo charakterystyka pracy nieco inna, ale już kilka projektów to urządzenie pomogło zrealizować. Mam nadzieję, że ta recenzja pomoże Wam w podjęciu decyzji co do zakupu takiego urządzenia. A ja Was zapraszam na dalszą część filmu i życzę miłego oglądania.
Ok, dzisiejszy odcinek już powoli dobiega końca. Panele pogięte i pozostało tylko wykonać odwiert pod zawór gazowy, bo zawory muszą być łatwo dostępne i zawsze bez żadnych przeszkód i musi być ich możliwość zamknięcia. Dodatkowo wycięte będą otwory, a od wewnętrznej części zamontowana siatka prawdopodobnie pleciona. Oczywiście te elementy będą pomalowane proszkowo i na sam koniec zamontowane już na miejscu docelowym, ale to wszystko będziecie mogli obserwować w odcinku drugim, w którym wykonamy te czynności, ale również zrobię dla Was recenzję tego urządzenia, a jest to rozdzierak od Boscha. Jest to w pewnym sensie są to nożyce dalej do blachy, natomiast konstrukcja tego urządzenia pozwala na wycinanie otworów, bez naruszania krawędzi blachy, czyli nie musimy wjeżdżać w blachę od krawędzi, tylko wiercimy otwór i zaczynamy cięcie od wewnętrza blachy. Także też bardzo fajne urządzenie, które również wykorzystam w odcinku drugim przy produkcji właśnie tych paneli. Ja już nie przedłużam. Tradycyjnie łapa w górę, subskrypcja i komentarz. Zapraszam Was serdecznie na grupę facebookową, Instagrama, Giełdę Stalowych. Wszystkie linki w opisie pod filmem. Do zobaczenia. Cześć!